Jestem wieczny, wszystko wiem i wszystko widzę. Możesz zadać jedno pytanie, ale jeśli ktoś je wcześniej zadał, zniszczę cię. A jak się masz? Po prostu jest tu tak samotno, wiesz? To do dupy człowieku. Ja opuszczająca dom przyjaciół następnego dnia rano. Ja koniec z niepotrzebnym wydawaniem pieniędzy. Koleżanka, idziemy coś zjeść? Ja? Ja dziś i przez kolejne cztery miesiące. To ja oglądający filmiki, jak prawidłowo wykonywać ćwiczenia, których nie zamierzam wykonywać. Ja oglądająca zdjęcia kogoś, kto ma mnie kompletnie w dupie. Czy tylko ja kiedy byłem mały chciałem zobaczyć twarze tych pań? Kiedy pożyczysz komuś ołówek i widzisz, jak on pakuje go do pórnika. New challenge, czy potrafisz tak? Niedbały koczek, inne dziewczyny, ja. Gdy bibliotekarka pyta, gdzie książka, której nie oddałeś od trzech lat. Gdyby poniedziałek był osobą. Szkoła nie jest stresująca, Harry lat siedemnaście. Kiedy zapytasz mamy, czy da ci jakieś pieniądze, ona każe przynieść ci jej torebkę. Kiedy wasza koleżanka mówiła, że wyczuwa niezapowiedzianą kartkówkę i uczyła się całą przerwę, ale się z niej śmialiście, ale okazuje się, że miała rację i wszyscy oprócz niej dostali jedynki, jest najpotężniejszą telepatką, z jaką kiedykolwiek miałem do czynienia, o wiele potężniejszą niż ja. Moje ulubione zajęcie w kinie, jak reklamują inne filmy, mówię ona to muszę pójść, a później i tak nie idę. Kiedy ktoś prosi mnie o zrobienie czegoś, co jest totalnie w zakresie moich obowiązków. Ja czekając na wiadomość od chłopaka, który mi się podoba. Kiedy twój nowy chłopak traktuje cię jak księżniczkę, ale ty tęsknisz za sobą łobuzem. Nauczyciel W F u, nie jest zimno dziś, zajęcia będą na zewnątrz. Również nauczyciel W F u. Cudny księżyc, muszę zrobić zdjęcie. Już niedługo. Proszę nie jedz mnie. Lubisz batoniki? Jak chcę, żeby mi wyszło, jak mi wychodzi. Kiedy twój ziomek pójdzie do odpowiedzi? Eminem nigdy nie wygrał w kamień, papier, nożyce, zawsze tylko remisował. Kiedy z kumplem skończyliśmy przedstawiać naszą prezentację, wykładowca i reszta sali. Kiedy czekasz, aż mama wróci z zebrania. Ja budzę się, ja proszę, oby nie była siódma rano, oby nie była siódma rano. Zegar druga w nocy, ja. O kotek. Niech tylko dosięgnę. W F jest ostatnią lekcją tego dnia, W F-ista, a gdzie wszyscy? Gdy nauczycielka zaczyna podejrzewać, że ściągasz, więc zaczynasz robić to.
Doktorze, boli, gdy dotykam mojego barku, to proszę nie dotykać, to będzie pięćdziesiąt złotych, dziękuję. Kiedy wuefistka ubierze się galowo? Siemanko, wychodzisz dziś? Jest tu taki jeden słodki koleś, który chcecie poznać. Nie, są urodziny mojego kota. Co? Moja dziewczyna chciała porozmawiać ze mną o tym, jaki jestem dziecinny, ale nie zna hasła. Nauczycielka potrzebuje kogoś do przeniesienia paru ławek i krzeseł, ziomeczki z ostatnich ławek. Ja codziennie wybierając mój outfit. Ja podczas nauki. Kiedy piszesz komuś jeszcze dam znać, podsumowując nie przyjdę. Oznacz kolegę, debila. Nauczycielka tylko nie spisujcie z książki, ma być własnymi słowami. Książka urodziła się w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku, ja tysiąc osiemset czterdziesty piąty rok był rokiem jej urodzin. Ja kurde zaraz egzaminy, także ja, no chemia trudna sprawa. Kiedy nie mam nic do roboty, kiedy mam mnóstwo roboty. Pracownik Facebooka śmiejący się z mema, zanim wciśnie przycisk ban. Matma, ja i psiapsi. Chcę mieć pasek, będę najlepiej się uczyć, będę aktywna na każdej lekcji, byleby zdać, ja. Napisz tekst piosenki, jeśli druga osoba zna, niech dokończy. Typowa matma, na lekcji dwa plus dwa równa się cztery, praca domowa jeden plus dwa plus trzy równa się sześć, na sprawdzianie Jasiu dostał od mamy dwa jabłka i trzy gruszki, ile wynosi masa słońca? Gdy malujesz się już po raz ósmy i nadal jesteś brzydka. Kiedy planujesz jakiś outfit w głowie i myślisz, że wyglądasz w nim jak gwiazda, ale jak go ubierasz, wyglądasz jak debil. Kiedy kasjerka zaczyna nabijać twoje zakupy, a mamy jeszcze nie ma przy tobie. Kiedy zjesz miętówkę i popijesz szklanką wody. Zagadka na dziś, ilu ludzi znajduje się w aucie? Kiedy zaswędzi cię nos podczas strzyżenia? Nauczycielka absolutny zakaz jakiejkolwiek muzyki podczas lekcji w klasie, uczniowie w tylnych ławkach. Ojciec nie chce kota, rodzina i tak bierze kota, kot i ojciec po tygodniu. Kiedy zauważysz włos na swoim ekranie? Gdy ktoś nie zamknie drzwi. Wiewiórki lądują jak superbohaterowie. Kiedy twoja najlepsza przyjaciółka wraca z randki i czekasz, aż opowie ci wszystko ze szczegółami. Kiedy pozwalasz przyjaciółce poczytać swoją kłótnię z chłopakiem na Messengerze. Kiedy nauczyciel opowiada historię życia, a ty tylko udajesz, że cię to interesuje, żeby minęła lekcja. Jak myślicie, wyglądam jak Sydziej? Myślałem, że to porównanie grafiki na różnych pecetach czy coś. Nikt, ja w wieku dziesięciu lat. Twój chłopak to najlepsza osoba, której możesz powierzyć swoje najskrytsze tajemnice, nigdy nikomu nic nie powie, bo i tak cię nie słuchał. Kiedy nakłamałeś w sywi, ale i tak, dostałeś tę pracę. Mój siostrzeniec narysował mnie, jak trzymam się z kebabem za ręce, nigdy nie czułem się tak zrozumiany. W tym momencie dwa słodziaki patrzą na siebie.
Ja w wieku piętnastu lat, kiedy spadłem z roweru i przeleciałem kilka metrów po asfalcie, ja w wieku dwudziestu pięciu lat, kiedy krzywo spałem. Mógłbyś wracając kupić kartkę żałobną? Zmarła mama mojego kolegi z pracy. Ty jesteś kuwa jednak powalony jakiś. Gdy pani osądza cię za gadanie z kolegą, gdzie ty siedzisz całą lekcję cicho, excuse me? Jeśli nie chce ci się gotować wody za każdym razem, gdy robisz makaron, możesz zagotować zawczasu kilka litrów i zamrozić na później. Przyjaciółka potrzebuje twojej rady, chodzi o mojego chłopaka ostatnio, ja zerwij z nim. Kiedy dziewczyna poprosi o otwarcie słoika. Mój stary w salonie Play, mój stary na infolinii. Każdy tak miał. Ukazał ci się ultra rzadki Pepe Krawczyk, zalajkuj, a w te wakacje wypłyniesz parostatkiem w piękny rejs. Dzień wypłaty, reszta miesiąca. Kiedy orientujesz się, że nie podłączyłeś telefonu do spania i rano masz pięć procent baterii. Kiedy denerwujesz się na kogoś, a on zaczyna cię rozśmieszać, nie rób tak. Kiedy miałkniesz do kota, on ci odmiałknie. Ja chcesz się przejść? Kumpela jasne, my. Bardzo cię lubię, a ty mnie lubisz? Nie. Ale jak to przecież dużo ze sobą rozmawiamy i zawsze jest przyjemnie, to może powinieneś spytać, czy cię kocham. Kochasz mnie? Nie. Gdzie jesteś? No już idę. A gdzie jesteś dokładnie? No, jeszcze myję zęby, ale już zaraz wychodzę. Kiedy wyprowadzisz się od rodziców i zaczynasz eksperymentować w kuchni po swojemu. Oto dlaczego orły zwykle są fotografowane z boku, widok z boku, widok z przodu. Kiedy masz bałagan w pokoju, ale duszę artysty. Kiedy skończyłeś oglądać serial i nie wiesz, co zrobić ze swoim życiem. Pracownik infolinii czekający, aż klient przestanie go wyzywać. Słodki piesek na wypadek, gdybyś miał zły dzień. Po co otwiera się lodówkę? Żeby jeść, żeby myśleć. Kiedy za mocno odchylasz się na krześle i wiesz, że osiągnąłeś moment, z którego nie ma powrotu. Miłość zostawia blizny. Kiedy kumpel od wczoraj nie oznaczył cię w żadnym memie. Zagadka, która podzieliła kierowców, kto ma pierwszeństwo? Kiedy twój pies docenia to, że sprzątasz po nim gówno. Kiedy ktoś zapyta, czy może użyć mojego telefonu, ktoś ja. Nawiedził cię uroczy szczeniak szczęścia, nic nie musisz klikać, przyszedł tylko życzyć ci dobrego dnia. Kiedy twój przyjaciel powie coś tak głupiego, że zastanawiasz się, dlaczego się przyjaźnicie. Kiedy za nim tęsknisz, ale musisz być silna. Kumpela, ile spałaś dzisiaj? Ty sześć. Kumpela sześć godzin, ty sześć minut w autobusie. Po co komu paletka cieni, skoro zamiast tego można mieć paletkę sosów z McDonalda do zanurzania nuggetsów? To nie ja nie mam chłopaka, to chłopak nie ma mnie. To ja gdy czekam, aż w końcu odpiszę. Współczesny dziewięciolatek cieszy się, gdy rodzice kupią mu iPhone'a. Ja cieszyłem się, gdy kupili mi ten długopis. Kiedy na ostatniej lekcji jest W F lub religia.
Kiedy dziewczyna uśnie przytulając cię tak, że nie możesz się ruszyć. Kiedy chcesz ją przytulić, ale ona wciąż jest zła. Lepszy piątek trzynastego niż poniedziałek szesnastego. Twoje profilowe zachęciło mnie, żeby do ciebie napisać, dzięki, już je zmieniam. Tatuażysta tatuaż gotowy, płatność kartą odrzucona, tatuażysta. Mamo, za ile obiad? Jak ziemniaki się ugotują. Moja definicja bogactwa, a do tego zdrowie. Zaczynaj każdą rozmowę telefoniczną od zaraz padnie mi telefon, żeby móc się rozłączyć kiedy tylko chcesz. Policjant z początku filmu Kevin Sam w domu to ta sama osoba, która jest złodziejem i próbuje okraść dom, można to poznać po złotym zębie. To żenujące, że wszyscy idziemy przez życie, ślepo akceptując to, iż jajecznica musi być kojarzona wyłącznie z porankami. Uczestnik talent show urodziłem się, gdy byłem dzieckiem, jurorzy. Daj mnie na odcinek, bo jak nie, to mama da mi karę.